Czy coś mi się przywidziało, czy ten dziwny zwierzak wbiegł nam właśnie do garażu?
Zostawcie! Zostawcie mnie!
Co go tak wystraszyło?
Zajmę się tym.
Ojej, jesteś taka słodka.
Ha! No dobra, teraz wasza kolej.
<clears throat> Witaj, zwą mnie Lampo. A to Klopsik, Milady i Pilou. A ty? Kim ty właściwie jesteś?
Jestem wielbłądem. Mam na imię Kataly.
Tu jest napisane, że mieszkasz na pustyni. Co robisz tutaj?
Au, au, a, a. Mój pan Abdul przywiózł mnie i przedstawił koledze z bujną grzywką.
Winston!
Ale wtedy jego zły kot próbował mnie zamknąć w piwnicy.
Boss!
Więc uciekłem. A teraz chcę wrócić z Abdulem do domu.
Bez obaw, znajdziemy twojego pana.
Miau! <clears throat> Droga wolna! Bądź ciszej, Klopsiku. Trzeba znaleźć Abdula.
Może krótka przerwa. Och, czuję chęć na spaghetti z klopsami.
Niedobrze. Łapcio!
Jaki słodziak!
O tak, jak małe kociątko. Dobrze się czujesz? Chcesz więcej poduszek?
Prawdę mówiąc, chce mi się pić. A! Wybacz, ale lubię tylko sok pomarańczowy.
Jesteśmy kotkami, nie pijemy soczku.
My nie, ale może babcia ma sok. Droga wolna! Cii. Babcia siedzi na górze. Zachowujcie się cichutko. Sok. Gdzie jest sok? O tutaj. Nie dosięgnę.
Haha! Zostaw to mnie!
Co to było? Czy to wy, kotki? Kicie, nic się nie stało? Jestem ślepa bez okularów. O! Czy to nowy wieszak? Kiedy go kupiłam? <laughs> Chyba się starzeję.
Nigdzie nie widzę Abdula. O!
Tak, okropnie mi przykro, Abdulu. Widocznie twój wielbłąd uciekł.
O, bardzo dziwne. Nie wiedziałem, że potrafi chodzić po drabinie. Może nie lubił mojego towarzystwa? Będzie mi go brakowało. A lepiej już chyba pójdę.
Szerokiej drogi i nie smuć się! Ten wielbłąd cię nie doceniał. A teraz już będzie mój. Boss, sprowadź wielbłąda!
Szybko! Trzeba uprzedzić Kataliego, zanim będzie za późno. Jeśli Abdul wyjedzie, Kataly go nie znajdzie.
Co? Wyjeżdża? Jak to?
Winston powiedział Abdulowi, że nie chcesz być już dłużej jego wielbłądem.
Jak ja nie znoszę kłamców!
Muszę znaleźć Abdula, zanim stąd wyjedzie. Beze mnie?
Stój! Nie możesz od tak biegać po okolicy, bo wiesz, jesteś wielbłądem.
Milady, mam pewien pomysł.
To nie jest najlepsze przebranie, jakie widziałam.
Ale jak znajdziemy Abdula?
Wąsiki go znajdą.
Arcykotki? Dokąd się wybieracie?
Iha! Naprzód, Kataly, wio! <laughs>
To wielbłąd jest Kataly, na pomarańczy pali. Ekologicznie szybki, wygodny oraz gibki. To wielbłąd jest Kataly, ten kolor wszędzie znali. Ekologiczny talent Bo ma mnóstwo eko zalet. Na garb swój nas weź tam, gdzie chcesz, Kataly. Ta jazda mi się śni. Kataly, Kataly, Kataly. Więc jedź, jedź, jedź i fizyki wszystkim prawom przecz prawdziwy cud. Wielbłąd się nie boi żadnych dróg.
Więc jedź, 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 tak jedź, jedź, jedź.
Omijaj korki i przyspieszaj ty.
Wspaniały Kataly, cudowny Kataly, bo nam się dochodowy ten wielbłądzi biznes śni.
O Kataly, o Kataly, o Kataly, kochany, z szybkości jesteś znany, zmęczenia nie ma znaku, w tym naddźwiękowym ssaku nie trzeba mu benzyny, dlatego go lubimy, wystarczy go hodować i w przyszłość inwestować.
Na garb swój nas weź tam, gdzie chcesz, Kataly.
Wiwat Kataly!
Kataly, Kataly, Kataly!
Jeszcze trochę, Kataly. Dasz radę!
Nie poddawaj się!
Chwila! Mam coś, co pomoże. Sok pomarańczowy pierwsza klasa.
Nie! Zabrakło benzyny!
Ja też bym chciał trochę soku.
A ja to bym wolał wyścigowego wielbłąda.
Kataly! Jednak wróciłeś! Już myślałem, że mnie opuściłeś, kochany. Winston, przyjacielu, dzięki stokrotne za zaproszenie. Przybyłem od razu wraz z moim wiernym Kataly.
Abdulu, bracie, wezwałem cię, bo chcę zbudować galerię sztuki i wystawić w niej twoje dzieła.
Winstonie, jak miło.
To będzie ogromna galeria sztuki w mini centrum handlowym, które zamierzam zbudować. A tak naprawdę to będzie mini galeria sztuki w ogromnym centrum handlowym. Słuchaj, sąsiadka babci Apina ma piękny obraz, lecz nie wierzy, że warto go wystawić. Hej! Grzecznie, zwierzaku!
Tylko powiedz, gdzie znajduje się ten obraz.
Właśnie tu, w tym domku. Pomożesz mi ją przekonać, Abdulu? Wystarczy, że to podpiszę. Wtedy wystawimy obraz.
Dobrze, niech spojrzę.
O, spójrz na to, Abdulu. Dzieło bossa.
Cudowne. A Kataly wręcz nie może mu się oprzeć.
A więc, Abdulu, proszę za mną. Gdy babcia Pina podpisze, nareszcie zburzę jej dom.
Ojejciu! Winston chce zniszczyć dom arcykotków, moich przyjaciół. Trzeba ich ostrzec.
Kicie, czas coś zjeść! Kto jest głodny? <laughs> Tak się składa, że mam mnóstwo kluseczek. A? Co to za dziwne miał? <laughs> Kicie, więc tak dziko miauczycie, bo jesteście takie głodne? Kto tam? Zdawało mi się, że kogoś widzę.
Kataly, witaj, przyjacielu!
Arcykotki, wiecie co się stało? Winston nabrał Abdula. Obiecał zbudować galerię i wystawić w niej jego dzieła i obraz babci Piny.
Co?
Abdul przyniesie babci Pinie dokumenty i poprosi o podpis. To niebezpieczne! Jeżeli babcia to podpisze, Winston będzie mógł zburzyć dom!
Trzeba ocalić domek!
A ja mam arcypomysł! Zamienimy domek babci w galerię sztuki!
Jeśli będzie tu galeria, Abdul pokaże dzieła u nas, a babcia niczego nie podpisze!
Tylko jak to zrobić?
Zmienimy domek w prawdziwe dzieło sztuki!
Pomoże La Paletto! On jest kocim artystą!
Weźmiemy ze sobą kluski babci, a dla ciebie, Kataly, sok pomarańczowy!
Dzięki, Klopsiku! Ha! Na pokład, koci przyjaciele! Jedziemy do kociego artysty!
La Paletto! Pomóż nam! Dom babci jest w niebezpieczeństwie!
A z twoją pomocą możemy go ocalić! Musimy go zamienić w dzieło sztuki!
Ależ arcykotki, gdy chodzi o sztukę, Monsieur La Paletto jest zawsze do usług.
Hurra!
Ale żeby wasz pomysł się udał, potrzebnych będzie więcej kotów.
Kataly, zaczekaj na nas u babci i pilnuj Abdula.
Ale teraz musimy znaleźć inny transport.
Więc czas na zabawę w przerabianie!
Tak, Pilou. Ale do tego są potrzebne
kluseczki babci Piny! To sekret klusek mocy od babci Piny. To talerz pełen smaku dla ciebie i rodziny. Gorące kluski w pulpetce. Urośniesz taki duży, gdy je często jesz. Bo talerz pełen klusek od babci Piny jest lepszy od lekarza, nie trzeba medycyny. Jest na śniadanie, obiad i kolację też. Codzienną porcję magii poczujesz, jeśli chcesz.
Moc kluseczek!
I gotowe. Oto nasz arcypojazd!
Karmelu, pomóż nam, mistrzu mieszania barw!
Igor chce pomóc. Igor ma mózgu.
Dajemy wam pomocną łapkę. Świetnie, malujemy!
Ja też pójdę! Lubię malowanki!
Ruszaj, Abdulu, i wróć z dokumentem podpisanym przez babcię.
Abdul już idzie!
Moc kluseczek się wyczerpała! Nie damy rady tego skończyć!
Ja pomogę, arcykotki! Klopsiku, daj mi sok pomarańczowy!
Wspaniały Kataly, cudowny Kataly, bo nam się do budowy ten wielbłądzi biznes śni. To wielbłąd jest Kataly, na pomarańcze pali, ekologicznie szybki, wygodny oraz gibki. To wielbłąd jest Kataly, ten kolor wszędzie znali, ekologiczny talent, bo ma mnóstwo ekozalet. Na kark swój nas weź tam, gdzie chcesz, Kataly. Ta jazda mi się śni. Kataly, Kataly, Kataly. O Kataly, o Kataly, o Kataly, kochany, z szybkości jesteś znany, zmęczenia nie ma znaku, w tym naddźwiękowym saku nie trzeba mu benzyny, dlatego go lubimy, wystarczy go hodować i w przyszłość inwestować. Na kark swój nas weź tam, gdzie chcesz, Kataly. Wiwat Kataly!
I gdzie ja znajdę znawcę, który wyceni mój obraz? O?
Dzień dobry pani. Kłania się Abdul, znawca sztuki.
Szybko poszło. Dotarł pan tutaj, zanim do pana zadzwoniłam. Proszę wejść.
Może herbatki? Chętnie służę.
Bardzo dziękuję. Ja w sprawie pani obrazu.
Ależ wiem, jest na górze. Chętnie go panu pokażę. Proszę bardzo. Sam pokój to nic takiego, taki sobie zwyczajny. Ale obraz...
Ale przecież to nie pokój. To dzieło sztuki. Oto jest prawdziwa sztuka.
To dziwne. Nie pamiętam, żebym aż tyle namalowała.
Trzeba tu wpuścić światło. Wszak tu jest więcej cudów. Cały dom to dzieło sztuki.
O, jakoś troszkę przegapiłam.
Pani dom to galeria sztuki, o jakiej zawsze marzyłem. Czy mogę tu wystawić moje obrazy?
Oczywiście, to zaszczyt. Może jeszcze herbatki, panie Abdulku?
A teraz, kiedy na pewno skłonił babcię do podpisania dokumentów, mogę wreszcie zburzyć jej dom!
Winstonie, co to za kopanie w moim ogrodzie?
Zejdź z drogi, babuniu, żeby dom przypadkiem nie spadł ci na głowę, kiedy będę go burzył.
Winston, przyjacielu, nie możesz burzyć tego domu. To dzieło sztuki. Nie potrzebuję już twojej galerii. Wystawię swoją kolekcję tutaj.
A co z dokumentami? Czy babcia je podpisała?
O nie, Winston. Zresztą nie będą już potrzebne.
Zabierajmy się stąd.
Skoro dom jest bezpieczny, powinniśmy podziękować naszej kociej ferajnie za pomoc.
Wiem, Lampo. Zaprośmy ich na wielki koncert!
Tutaj? Ale przecież tutaj nie ma sceny.
Bo jeszcze nie widziałeś, co potrafią arcypojazdy.
Wprost kociastyczna wystawa, Kataly. Zgodzisz się?
Tak, milady. Nawet obraz babci Piny pasuje do artystycznej atmosfery.
Od nadmiaru sztuki chce mi się pić.
Co prawda, nie jest to wielkie dzieło, ale za to w dobrym smaku.
Idealne miejsce na zupełnie nowe, lekkoatletyczne zawody, które nazwiemy...
Maratonem futrzaków!
Witam wszystkich zawodników! Widzę, że już stoicie na linii startu. Przedstawcie się nam.
Jestem Ninka.
Jestem Kataly. Wielbłąd Kataly.
Jestem Mara. Ja jestem osiołek Ciuch Ciuch.
Ale osiołki zazwyczaj mówią
Będziecie się ścigać na trasie wokół Kociej Góry, aż przetniecie linię mety, która jest na farmie. Tam na zwycięzcę będzie oczekiwać Mimi, nasza kocia lekarka. Klopsik przywiózł napoje dla spragnionych sportowców.
Oranżada dla wszystkich! Pijcie, gdy tylko wam się zachce!
Mnie już się chce!
Każdemu zawodnikowi towarzyszy arcykotek, który przeprowadzi ich przez kolejne etapy. Zostanie zdyskwalifikowany każdy, kto przyjmie jakąkolwiek pomoc arcykotków. Ich zadaniem jest jedynie przekazanie wskazówek.
Ja je losowałam!
Kataly będzie prowadzony przez zwinnego Lampo. Nince wskaże drogę wytrwała Milady. Marze potowarzyszy wspaniały Klopsik. No i wreszcie Pilou będzie pilotką osiołka Ciuchciucha. Arcykotki, możecie odwrócić pierwszą kartę. Zawodnicy, macie zrobić dokładnie tyle kroków, ile jest na karcie. Pamiętacie liczbę? Na miejsca, do biegu, start! Maraton futrzaków rusza!
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Pierwszy etap nie jest łatwy. Sportowcy zapamiętują liczbę kroków i odliczają je w biegu.
Ciuch, ciuch!
Biegnie osiołek Ciuch-Ciuch. Jest pewny siebie. Pędzi zupełnie jak ciuchcia.
24, 25, 26. Czekaj, Ciuch, Ciuch! Ile kroków miałeś zrobić? Przyjrzyj się uważnie. Już to widziałem, Pilou. Mam zrobić 52 kroki. 52? Tutaj jest 25! 50, 51, 5... Aaaa! Muszę skręcić w lewo, dobra. Auć, nie myślałem, że będzie aż tak ciężko.
O, Klopsiku, utknęłam. Podasz mi pomocną łapę?
Wybacz, nie mogę. Jeśli ci pomogę, zostaniesz wykluczona.
Dalej, Ciuch, Ciuch. Popatrz proszę na tę kartę.
Ha, muszę iść w prawo.
Nie, Ciuch, Ciuch idzie w złą stronę. Strzałka wskazuje w lewo, a nie w prawo.
Maro, ja ci pomogę! Złap mój ogon!
Dzięki!
Wow, kocia postawa fair play. Ciuch Ciuch pomógł Marze.
Brawo, Ciuch Ciuch! Teraz muszę biec w lewo.
Czekaj, Ciuch Ciuch! Ciuch Ciuch, nic ci nie jest?
Wszystko gra, Pilou. Teraz pokaż mi kolejną kartę.
Dobrze, Ciuch Ciuch, ale tym razem uważaj.
Na tym etapie zawodnicy powinni pobiec ścieżką, której numer jest zapisany na karcie.
A! Mam biec ścieżką numer 9. Gdzie ona może być?
Ścieżka numer 6 jest na prawo. Ścieżka numer 9 jest na lewo.
Ale nie! Ciuch Ciuch miał pobiec inną ścieżką. Numer 6. Gdzie ten Ciuch Ciuch, upalciuch?
A oto Nina walczy na wyjątkowo trudnym podejściu. Czy da radę?
Dam radę! Dam radę! Nie dam rady! Nino!
Nie bój się, Ninko, złapię cię!
Kolejny raz osiołek Ciuch Ciuch pomaga w potrzebie innemu zawodnikowi.
Kociastycznie, Ciuch Ciuch! Ciuch Ciuch!
Hej, Kataly, coś cię boli?
Nie, Lampo, tylko mam kłopot, bo chce mi się pić, a niestety nie mam oranżady. Wypiłem całą na początku wyścigu.
Kataly, mogę oddać ci swoją oranżadę, jeśli chcesz.
Przecież mówi się olanżada.
Maraton futrzaków wkrótce się skończy. Jeszcze odcinek z górki i zawodnicy dotrą do farmy.
Widzę pierwszego biegacza, to Ciuch Ciuch, nasz osiołek!
I kolejny ciekawy zbieg okoliczności, przyjaciele. Ciuch Ciuch wiele razy pomylił drogę, ale jako pierwszy dobiega do mety.
Ale gdzie jest meta?
O tutaj, tu jest napisane.
Przy jajkach? A gdzie ja znajdę jajka?
Nie, Ciuch Ciuch, powinieneś...
Przepraszam, Pilou, ale nie możesz mu pomagać.
Spójrz, Mimi, Ciuch Ciuch źle przeczytał. Napisane jest jabłka.
Tak, masz rację.
Przeczytaj uważnie, Ciuch Ciuch.
Już przeczytałem. Jajka. Tak jest napisane.
Osiołek jest pewien, że dobrze przeczytał.
Niespodzianka! Ciuch Ciuch przed chwilą był oczywistym zwycięzcą, ale wyprzedzają go Kataly, Nina i Mara, którzy skończyli wyścig.